Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Na początek podziękowania dla wspierających i przechodzimy już do dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj trochę inaczej. W tle będą fragmenty z E U pięć, jak tam będę robił lochy i tam różne inne rzeczy na koncie, a w tym czasie będę wam opowiadał o nowym serwerze europejskim numer sześć oraz później o konkursie na grzyby. A jak o tym skończę, no to przejdziemy już do takiej normalnej części odcinka, ona nie będzie jakaś super długa, ale tam właśnie na E U pięć sobie odbiorę nagrody z Elevatora, czyli ten legendarny klejnot i może tam po jakichś małych boostach uda się jeszcze jakieś dodatkowe lochy zrobić, zobaczymy. No i zaczniemy sobie od nowego europejskiego serwera. Nowy szósty serwer startuje osiemnastego sierpnia, czyli w moje urodzinki, także można powiedzieć, że na prezent właśnie od Shakesów dostaję serwerek, także no koniecznie muszę na nim zagrać, nie może być inaczej. No i tak, tego dnia myślę, że odpalę streama ze startu. Nie wiem jeszcze do końca o której godzinie, tam w razie co na Discordzie będę informował albo w jakimś innym filmie, ale na pewno live ze startu będzie. Co do klasy, jaką będę grał, to będzie to Druid. Wiem, że Druid teraz jest troszkę hejtowany, nie jest ogólnie jakoś super mocny z tego co słyszałem, ale no nim nie grałem, a też tą klasę chcę przetestować. I ważne pytanie, czy długo będę grał na tym serwerze? Nie, od razu mówię, że na tym serwerze tak mam w planach miesiąc, może dwa. Chcę po prostu tego druida sobie fajnie przetestować, pograć na nowym serwerze, bo ten początki jednak są najfajniejsze moim zdaniem, także od razu mówię E U sześć krótkoterminowo, kolejne serwery, może coś tam dłużej, ale E U sześć, tak jak mówię, miesiąc, dwa max. I tak, jak chodzi o gildię, to gildii nie robię, to na pewno, a szukam gildii za to, więc jak ktoś ma jakąś gildię, chciałby mnie przyjąć, to bardzo chętnie bym dołączył, a też będę samemu szukał tam na, na Discordach jakiś czy coś, jeszcze zobaczę, ale no myślę, że coś tam się uda znaleźć. Także chyba tyle, jak chodzi o nowy serwer, więc już teraz zapraszam w piąteczek na urodzinowego live'a. Drugi punkt odcinka, czyli konkurs. Jest konkurs, do wygrania jest kodzik na pięćdziesiąt grzyba. Może dużo, może mało, to już nie będę oceniał. I tak, wygrywa jedna osoba i wygrywa osoba, która zostawi komentarz, a w tym komentarzu napisze pomysł, swój pomysł na nową klasę. Może to być albo opisanie pokrótce nowej umiejętności, jaką by ta klasa miała, albo jak, jak, jakąś inną cechę, dzięki której by się wyróżniała, przykładowo, no nie wiem, zamiast jednej, jednej cechy na obrażenia by miała dwie, to nie wiem, coś tam ciekawego możecie wymyśleć, piszcie w komentarzach. Ważne tylko, żeby jedna osoba dała jeden pomysł na klasę i jeszcze, żeby to nie były pomysły na klasę, które ostatnio były w głosowaniu. W tym, co był Nekromanta, ten Trickster i Doktor Plaga. Także żeby z tego tam nic nie brać.
Tylko żeby to były wasze typowo pomysły. No, także chyba tyle. Zgłaszać się można do godziny dwudziestej w niedzielę, a wyniki będą w poniedziałek w odcinku, który właśnie w niedzielę wieczorem nagram. I tam powiem, kto wygrał, który pomysł mi się najbardziej podobał, bo właśnie ja będę wybierał wygranego. Po prostu pomysł, który mnie najbardziej zaciekawi, naj-, najbardziej przypadnie mi do gustu, no to ta osoba wygra. Mogę jeszcze podpowiadać, albo nie, nie będę podpowiadał, żeby niczym się nie sugerować. Zostawiam to wam i waszej wyobraźni. Także życzę powodzenia, w poniedziałek wyniki. No i co? I myślę, że warto próbować, z racji, że mój kanał nie jest jakiś super duży, także zgłoszeń obstawiam, że jakoś turbo dużo nie będzie, zwłaszcza, że będzie trzeba coś kreatywnego zrobić. Także nawet jakbyście napisali jedno zdanie, to już śmiało bierzcie udział, macie spore szanse na wygraną. Liczy się głównie pomysł. No i trzecia, ostatnia część odcinka, czyli już typowo E U pięć, tutaj sobie gramy. To jakieś długie nie będzie, myślę. Głównie sobie odbierzemy właśnie nagrodę z Elevatora. Zrobię to właśnie w tym momencie. Zobaczmy sobie, jaki tutaj klejnocik dostanę. A, tylko dźwięk sobie odciszę. O, proszę bardzo. I zobaczmy. Klejnot trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Okej, fajny, fajny. Jego na pewno będę kilka razy wymontowywał z tego, z przedmiotu, jeszcze raz wsadzał. Ale od razu już teraz sobie użyję trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Czy dam sobie do broni, czy mam coś ciekawszego z itemków? Tu mam taki pas. Eee... Dobra, wiecie co? Dam w pas, bo pas mam na punkty życia trzy procent. Statystyk ma dosyć sporo fajnych, także myślę, że jego tak szybko nie będę wymon-, zmieniał, więc klejnotu nie będzie trzeba wymontowywać. Także to sobie dam tutaj. No i też sporo oczywiście weszło surowców, także z tej okazji no by trzeba tutaj sobie itemki poulepszać. Generalnie jest też osiągnięcie tu u Kowala, żeby coś tam dziesięć razy ulepszyć. Czy mnie byłoby na coś takiego stać? Byłoby czterdzieści jeden koła. Dobra, zróbmy to. Proszę bardzo. Osiągnięcie odblokowane. I jeszcze inne itemki też sobie troszkę będę mógł ulepszyć, bo tych surowców serio sporo poleciało. Dajmy jeszcze to raz. No i postać jest dosyć mocno wzmocniona. A jak chodzi o osiągnięcia, to dzisiaj mi się udało. Teraz są te dropy na Twitchu, nie wiem czy widzieliście. Pewnie widzieliście. Ale generalnie właśnie dzisiaj dobiłem godziny na Lucky Dropa, osiągnięcie w klaserze.
Więc takie coś właśnie dostałem. Jak jeszcze nie oglądaliście, to zachęcam do wbicia, żeby sobie poglądać i dla osiągnięcia. I tam jeszcze się dostaje golda, dusze, surowce do twierdzy, także różne rzeczy idzie generalnie dostać. Tu sobie zrobię atak, bo widzę czterdzieści siedem koła go, y, nie golda, tylko drewna. W podziemi w ogóle dusz tych teraz sporo jest bardzo. Ciekawy jestem, czy, czy teraz już z duszami do końca yy, na luzie sobie polecę. Wydaje mi się, że tak, bo chyba evencik też ma być teraz, nie wiem, czy w ten weekend, czy w kolejny na duszę. Także zdążę sobie rozbudować ekstraktor na kolejny poziom i znowu poleci tych dusz. Także generalnie to sobie spoko leci. Tutaj niedługo twierdza na czternasty poziom. W zasadzie... A zróbmy to na odcinku. Dla gildii salkę wyżej sobie damy. Jak chodzi o surowce, to w ogóle nie muszę się tym przejmować. Co do kwater... No kwatery sobie jeszcze podbijam. Jednak lubię mieć te kwatery na wysokim poziomie. Mimo że teraz twierdza na piętnastkę wyszła. Ale no kurczę, te kwatery lubię mieć, żeby te klejnoty szybko się kopały. No i też tutaj zaoszczędzę. Nie wiem, czy te szesnaście godzin do jedenastu dni to się skróci? Teraz nie pamiętam. Ale no w każdym razie i tak, i tak to się opłaca. Dobrze, jak chodzi o pupile, to w pupilach te przejścia już ostatnio pokazywałem, ale dzisiaj też udało się wykijadło złapać, także też jest mały progres. Tutaj jeszcze czekam z tym przejściem na Smokiego, jak sobie podbiję właśnie gladiatora w tym. A tutaj prawdopodobnie mogę zrobić to środowisko, aczkolwiek nie wiem, nie będę teraz robił, bo tych procentów tam nie mam sprawdzonych. U hazardzisty sobie zaraz zagramy, ale co ważniejsze, sprawdźmy, jakie są szanse tutaj na lochy po tej tutaj podmianie klejnotu i w ogóle. No i jakieś tam są, coś tam można robić. Szkoła magii, dwa piętra, na spokojnie można zrobić. To expa po trzydzieści milionów, e, także nie jakoś super dużo, ale zawsze coś tam jest. Świątynia zimnej krwi, półtora procenta. Jakby to siadło, to tutaj jest coś do zrobienia, nie? Ale wydaje mi się, że może być ciężko. E, ale co? Na pewno Heimdall, Smoczy Skarbiec, dwa piętra. No i tą szkołę. Zobaczymy, co dalej. Jeszcze wieża jest po drodze. To po kolei sobie poklikajmy, co tam pójdzie. Zobaczymy, jak to będzie. Tak patrzę na ten portal. Hmm. Może bym go spróbował zrobić. Patrzę sobie, żeby jeszcze klejnociki to jakieś wrzucić. Dobra, dwa sloty mam. trzysta czterdzieści dziewięć tu mam jeszcze klejnot. Czy u mnie coś mogę podmienić? No u mnie by się przydało podmienić za tą wytrzymałość, nie? Więc tutaj, gdzie mam trzysta dwadzieścia sześć, wrzucę sobie na zręczność. Także taka mała podmianka, żeby więcej było tej zręczności. I w takim razie jeszcze sobie tylko przekalkuluję na szybkości.
Bo to prawdopodobnie mi zwiększy szanse na niektórych przeciwników, przynajmniej taką mam nadzieję. Yy, zwłaszcza zobaczmy, Świątynia Zimnej Krwi półtora procent nadal, czyli w sumie dosyć podobnie tutaj wyszło. Yy, Szkoła Magii, wydaje mi się, że ciut podskoczyło, chyba było pięć i siedem, ale to nie mam pewności. <clears throat> Dobra, osiem dziewięć Nordyccy Bogowie. Od tego sobie zacznijmy, żeby się nie pogubić. Także Smoczy Skarbiec może na początek. Szalony Pupil. Potężny Smok. No i pan potężny smok właśnie padł już teraz, a drugi to jest smok ze, smok ze wstrząsem mózgu. Raczej był, bo go już nie ma. Tutaj matka smoków, aczkolwiek matka smoków to nie dzisiaj. Dzisiaj mamy nordyckich bogów i Heimdala. I Heimdall za drugim razem padł już od razu. Także dosyć sprawnie. Tutaj Epic poleciał, czy nie? Nie jestem pewny w sumie. A tu co mam w ogóle? To ciekawy itemek. Inteligencja, wytrzymałość, szczęście. Aha, dobra, bo on był w toalecie. Się zastanawiam, czemu jest klejnot na zręczność, a cechy dla maga. Go wrzuciłem chyba dzisiaj nawet do toalety i dlatego tak. Także taka sytuacja. Z tego klejnot w razie co będzie można wyciągnąć, więc póki co chyba warto zostawić. Dobra, na liście była na pewno wieża też do zrobienia i tutaj pierwsze podejście już było bardzo bliskie, tak samo drugie. Także popróbujmy sobie trochę misia pobić, może wejdzie, może nie wejdzie. No i po tym misiu myślę, że można zaryzykować i sobie spróbować zrobić właśnie tą świątynię zimnej krwi, czy, czy jak to tam się zwało, to na półtora procenta, zaraz zobaczymy. Co jeszcze chciałem sobie władować tutaj w statystyki trochę i może w tą inteligencję właśnie, żeby ten mag może coś tam łatwiej troszeczkę poszedł. Właśnie też na nowy serwer sobie chcę wziąć druida, bo druid jest pod inteligencję i chcę zobaczyć, w jakim stopniu magowie będą przeszkadzać w tych lochach. No bo tutaj na większości postaci jak trafi na maga w lochach, no to umiejętność nie działa. No i to jest po prostu duży blok. Ja jestem właśnie ciekawy, jak to na tym druidzie wygląda. Dobra, także to mam, to mam, to mam. A, szkoła magii jeszcze, zapomniałem o niej. No to wcześniej tą szkołę magii sobie zrobimy. I po szkole magii może portal spróbuję wtedy. Przy odrobinie szczęścia może się uda na strzała ten portal zrobić, aczkolwiek zobaczymy. Ostatnie portale robię tak na dwa razy w sumie. Z reguły do trzydziestu do czterdziestu procent się udaje zbić.
A kurczę, tutaj z tym kapeluszem pierwsze podejście było mega bliskie, a tutaj te kolejne troszeczkę brakują. Dosłownie jednego uniku. Prawdopodobnie bym wtedy jedno uderzenie więcej zrobił i by to spoko poszło. Kurde, trzydzieści milionów expa, czy to warto klikać <laughs> dla takiego czegoś? Wydaje mi się, że, że zrezygnuję jednak. Tak patrzę, ile expa na poziom, więc średnio się to kalkuluje. A tutaj też widzę maga, więc no ten portal za pierwszym razem nie siądzie. Aczkolwiek i tak poszło dosyć sporo, siedem procent zostało tylko, także no jutro na pewno go tam kończę. Zaraz też portal gildii będzie trzeba zrobić. Pupilem atakowałem. Także dobra, spróbujmy sobie tą istotę pozaziemską, półtora procent. Zobaczmy sobie kilka walk na początku. Jak to wygląda? trzysta. Najbliższe podejście. No ale prawdopodobnie tutaj będę musiał pana Entera zacząć klikać. Tą twierdzę skipowałem też, więc nie wiem, ile grzybów mi tam zostało. Ale dobrze, to ja klikam. I zobaczymy, czy będzie cięcie, czy nie będzie cięcia. Lepiej nie, bo jakby nie było, no to znaczy, że szybko tutaj z panem udało się uporać. Ale wychodzi na to, że będę musiał zrobić ciach ciach. A jednak nie. Specjalnie tak mówiłem, przyciągałem i proszę bardzo, czyli jednak bez cięcia się udało. No i tak, jak padł ten ziomek, no to znaczy, że siódmy, ósmy przeciwnik też powinni, bo na nich ta szansa była większa. Nie pamiętam jaka dokładnie, ale tam około sześciu czy pięciu procent. Także generalnie powinni bez problemu paść. Dobra, jeden padł. Zobaczmy sobie też epiki, bo miejsce w ogóle muszę sobie ogarnąć. Tu mamy okulary, a drugi to jest chyba naszyjnik. Punkty życia trzy procent, więc runka mega fajna, ale na trzy cechy, więc to chyba dyskwalifikuje tego zawodnika. Dokładnie, bo reszta ma y, lepsze itemki. Okej, to trzysta sześćdziesiąt siedem klejnocik mam, jego bym się pozbył, bo rozmontowywać już dzisiaj nie mogę. Więc idealnie by teraz pasowało ten jeden rok domknąć sobie na koniec i byłoby fajnie. Tylko gdzie ja bym go dał? trzysta sześćdziesiąt siedem. No z tego co widzę, to nie na moją postać. Także poszukajmy dalej. Kto ma jakiś... O, dwieście sześćdziesiąt. Dobra, Barbar, wygrałeś klejnot w loterii, proszę bardzo. I lecimy sobie właśnie z ostatnim przeciwnikiem. Mroczny Obcy.
Dobra, ile na pana będzie potrzeba grzybów? Oby jak najmniej. To już końcówka odcinka, więc na koniec proszę tutaj pod górkę nie robić. Co no to? Mroczny obcy. No na razie nie jest zadowolony. Ale jednak się dało przekonać. Dobra, dwieście siedemdziesiąty poziom. Także spoko. Poleciał łuk, siedemset dwanaście obrażeń. Także sporo więcej, więc Kunegundzie go on pewnie podmienię. Tu mogę zrobić odzysk klejnotu w sumie też, bo trzysta dziewięćdziesiąt pięć to dosyć spory. I Kunegunda też tym samym ma nowy łuczek. Także dobra, jak chodzi o lochy, to na tyle. Generalnie chyba już... A, jeszcze portal gildii, no właśnie. A jeszcze chciałem powiedzieć tylko na koniec o tym nowym europejskim szóstym serwerze. Dajcie znać, czy też będziecie na nim grali, czy nie. Jeśli tak, to jaką klasą. No i napiszcie komentarz koniecznie też, żeby wziąć udział w konkursie. Ile tutaj naklepałem? dwieście dziewięć milionów. To dosyć sympatycznie, myślę. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze kontrolnie tylko listę sprawunków. A, walki pupili i kości. Dobra, to jeszcze sobie kośćmi zarzućmy na koniec.
Razem się uda.
Czy coś się uda trafić?
Pech to
Może duszę. No, surowców teraz mam. Znowu duszę.
razem się.
Znowu duszę. O, pięćdziesiąt sześć koła, to już sympatycznej. Dzisiaj sporo dusz leci, dwieście osiemdziesiąt dwa koła. Jakiś dobry dzień, bo czasami te kurcze próbowałem te dusze, a prawie nic nie leciało.
Może następnym razem.
Dobra, i na koniec może drewno. Dokładnie. Okej, także dzisiaj to na tyle. Zachęcam jeszcze raz do udziału w konkursie, do grania na nowym serwerze. I ode mnie to na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.